Witajcie na kanale bez przepłacania kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję Wam robota sprzątającego Zaco A osiem S. Marka Zaco pojawiła się na rynku w ubiegłym roku, natomiast nie jest do końca nowa, gdyż nazwa ta zastąpiła w Europie bardzo dobrze znaną markę, czyli iLife. Jednocześnie do sprzedaży trafiły nowe, udoskonalone modele, w tym wspomniany A osiem S. Tym samym serdecznie zapraszam Was do zapoznania się z jego recenzją. Roboty Zaco, podobnie jak poprzednio roboty iLife, dystrybuowane są w Polsce przez firmę Polor. Kupując roboty w ich sklepie, link i kod rabatowy znajdziecie pod filmem, macie zapewnioną dwudziestoczteromiesięczną gwarancję, a także polską instrukcję obsługi. Zajrzyjmy teraz do pudełka z Zaco A osiem S. Poza wcześniej wspomnianą polską instrukcją obsługi dostajemy też instrukcję w kilku innych językach. Następnie wyjmujemy robota. Jest niemal cały czarny, dość mocno połyskujący. Robot ma już zamontowaną turboszczotkę oraz pojemnik na kurz. Pojemnik na kurz możemy wymienić w razie potrzeby na pojemnik z wodą. Ten ma już założoną szmatkę mopa. Potem jeszcze opowiem o nim nieco więcej. Kolejny element zestawu to ładowarka. Stacja ładująca, gumowa szczotka główna. W robocie jest już zainstalowana szczotka z włosiem. Tutaj mamy natomiast też alternatywę. Pilot. Mały, prosty i wygodny. Baterie do pilota. Zapasowa szmatka do mopa. Zapasowy filtr HEPA. Jeden jest już w robocie. Dwie zapasowe szczotki boczne. Ostatnia część zestawu to szczoteczka do czyszczenia robota. Tak wygląda całość zestawu Zaco A osiem S. Robot, podobnie jak inny bliźniaczy model, czyli iLife A osiem, pokryty jest pięknym, czarnym, błyszczącym szkłem. Na potrzeby transportu robot został bardzo dobrze zabezpieczony i po zdjęciu folii i naklejek prezentuje się super. Niestety ta błyszcząca powierzchnia bardzo szybko się kurzy, co potem jeszcze zauważycie sami.
Omówmy teraz poszczególne elementy robota. Z przodu mamy zderzak. Tuż obok mamy oko kamery, która skanuje sprzątane pomieszczenia i pomaga planować trasę. Pod kamerą mamy przycisk start oraz diodę sygnału Wi-Fi. Jeszcze jeden przycisk znajduje się z boku. Jest to włącznik główny robota, tuż obok gniazda zasilania. W tylnej części robota znajduje się łatwo wyjmowalny pojemnik na kurz. Ma on pojemność trzysta mililitrów. Otwiera i opróżnia się go bardzo łatwo. W środku znajduje się filtr HEPA. Pod nim jest gąbka oraz filtr wstępny. Wszystko możemy łatwo wyjąć i wyczyścić, ale musimy pamiętać, że w przypadku tego robota filtra HEPA w żadnym wypadku nie myjemy z użyciem wody. Zerknijmy teraz pod spód robota. Mamy tutaj już zamontowane dwie zmiotki przednie. Przypomnę, że w zestawie są też dwie zapasowe. Pomiędzy zmiotkami mamy obracane kółko przednie. Robot napędzany jest natomiast z wykorzystaniem dwóch dużych kółek, które są w stanie wjechać na większość dywanów. Z przodu mamy oczywiście zderzak, pod którym znajdują się niewielkie sensory antyspadkowe. Te dwie blaszki służą natomiast do ładowania robota poprzez stację ładującą. W centralnej części znajduje się elektrycznie obracana szczotka z włosiem, która zwiększa skuteczność odkurzania, w szczególności dywanów. W zestawie mamy też drugą, gumową szczotkę, której warto używać szczególnie w sytuacji, w której mamy w domu zwierzaki. Taka szczotka lepiej sobie radzi z wszelkiego rodzaju włosami lub sierścią. Domyślnie zamontowany pojemnik na kurz wykorzystywany jest do odkurzania, ale robot umożliwia nam również mopowanie podłogi. W tym celu w miejsce pojemnika na kurz montujemy pojemnik z wodą. Przed pierwszym uruchomieniem robota musimy go naładować do pełna. Trwa to około pięciu do sześciu godzin. Przed startem pamiętajmy również o włączniku z boku robota. Sterowanie robotem odbywa się na dwa sposoby. Najprostszy to pilot. Mamy tu przycisk startu, strzałki kierunkowe, przycisk max, zegar, przycisk programowania, odkurzanie punktowe, włącznik Wi-Fi, powrót do bazy oraz jazda po krawędziach. U góry mamy wyświetlacz, na którym ustawiamy godzinę oraz możemy zaprogramować godzinę, o której robot ma uruchomić się sam i odkurzyć nam mieszkanie. Pilot jest bardzo prosty w obsłudze i docenią go przede wszystkim osoby niekorzystające ze smartfonów oraz osoby, które nie mają w domu bezprzewodowego internetu.
Jeżeli jednak macie w domu internet i korzystacie ze smartfona, to koniecznie zainstalujcie aplikację Zaco Robot. Aplikacja przeprowadzi nas krok po kroku przez proces parowania robota. Zajmie to nam kilka minut, ale warto to zrobić, bo aplikacja da nam dostęp do wielu dodatkowych funkcji. Przede wszystkim za pomocą aplikacji możemy włączyć robota niezależnie od tego, gdzie jesteśmy. W aplikacji będziemy mogli również śledzić pracę robota. Zobaczymy między innymi mapę mieszkania, którą sporządzi nam na podstawie przejechanej trasy. Jeżeli robot uzna, że był już wszędzie, wtedy sam wróci do stacji ładującej. Wróci do niej również w momencie, kiedy zacznie mu się kończyć bateria. A jak widzicie na powyższym obrazku, będzie to dopiero po stu dwudziestu minutach, w trakcie których zdołał przejechać ponad sto metrów kwadratowych. Wynik ten może się różnić w zależności od skomplikowania mieszkania i ilości przeszkód, ale i tak jest to świetny wynik. Minusem jest tylko to, że mapa sporządzana przez robota nie jest już ponownie wykorzystywana w żaden sposób. Możemy ją sobie tylko zobaczyć w historii. Aplikacja umożliwia nam natomiast kilka innych rzeczy. Możemy chociażby sprawdzić stan zużycia filtra i szczotek. Możemy też zaprogramować godzinę sprzątania indywidualnie dla poszczególnych dni tygodnia. Podczas gdy pilotem możemy ustawić tylko taką samą godzinę na każdy dzień tygodnia. Zaco A osiem S, podobnie jak wszystkie inne roboty wyposażone w czujniki antyspadkowe, nie jest w stanie jeździć po czarnych dywanach. Jedynym rozwiązaniem jest zaklejenie tych sensorów. Robot skanuje sufity z wykorzystaniem specjalnej kamery. Wiele osób obawia się tym samym, że sprzęt tego typu nie zadziała w ciemności. W tym przypadku robot co prawda wydaje jakiś komunikat o problemie z czujnikami, ale i tak bardzo dobrze radzi sobie z odkurzaniem. Na kamerze na podczerwień widać, jak pracuje w kompletnej ciemności. Nie ma nawet problemu ze znalezieniem stacji ładującej. Głośność tego robota, zdaniem producenta, nie przekracza pięćdziesięciu dziewięciu decybeli. I faktycznie, w moim domowym teście, nawet w trybie max, robot nie przekraczał tej wartości. Tym samym jest to jeden z lepszych wyników tego typu robotów. Do innych zalet tego robota należy zaliczyć jego wymiary. Jest przede wszystkim bardzo niski, ma zaledwie siedemdziesiąt dwa milimetry, dzięki czemu wjedzie pod wiele szafek i kanap. Jeżeli robot wjedzie nam pod jakiś mebel i nie będziemy mogli go znaleźć, możemy go przywołać w aplikacji.
Odezwie się po angielsku. W tym też języku wydaje pozostałe komunikaty. I niestety języka nie możemy zmienić. Możemy ewentualnie wyłączyć komunikaty kompletnie. Robot ma trzy podstawowe tryby jazdy. Sprzątanie automatyczne, objeżdżanie krawędzi oraz sprzątanie punktowe, w którym robot zatacza coraz większe kółka wokół siebie. W razie potrzeby możemy nim też sterować strzałkami, tak jak zdalnie sterowanym robotem. Omówmy teraz skuteczność odkurzania tego sprzętu. Tradycyjnie już w moich recenzjach na początek sprawdźmy płatki owsiane. W tym przypadku, podobnie jak wiele innych robotów z silnymi zmiotkami przednimi, robot sporo płatków rozrzuca na boki. Tym samym, aby je wszystkie zebrać, musi przejechać sprzątaną podłogę kilka razy. Tak więc w tym przypadku te zmiotki tylko wydłużają sprzątanie. Natomiast jak robot najedzie już na płatki, to wciąga je bez problemu. Maksymalna siła ssąca Zaco A osiem S to tysiąc paskali. Jest to siła w trybie max, który wypróbujemy do sprzątnięcia mąki. Tutaj bardzo dobrze widzimy, że robot skutecznie odkurza wszystko, na co najedzie centralnie. Natomiast mąka zostaje po bokach, zwłaszcza pod kółkami, które ją nieco roznoszą. Jednak i tym razem, po przejechaniu podłogi kilka razy, wszystko zostanie ładnie zebrane. Po kilku sprzątaniach zawartość pojemnika może Was zaskoczyć, bo nawet jak macie czyste mieszkanie, to pojemnik i tak zapełni się kurzem. Spójrzcie jednak, jak robot zakurzył się. Nie bez znaczenia było to, że odkurzał również mąkę. Ale i tak, robot niestety kurzy się dosyć szybko. Zaco A osiem S to urządzenie dwa w jednym, które nie tylko odkurza, ale i mopuje. Omówmy zatem tę drugą funkcję. W tym celu do specjalnego pojemnika wlewamy wodę. Możemy wlać do niego trzysta mililitrów. Sklep, do którego link znajdziecie pod filmem, oferuje również specjalny płyn do tego typu robotów. Od czasu do czasu jest też promocja, w której płyn Blue Star dostaniecie gratis. Wystarczy wlać kilka kropel do środka, bo jest bardzo wydajny. Wyjmujemy pojemnik na kurz, wkładamy pojemnik do mopowania i możemy startować.
W trakcie mopowania robot jeździ tak samo jak w trakcie odkurzania. Tutaj możecie zobaczyć, jak działa tryb Edge, czyli objeżdżanie krawędzi. Bardzo przydatną funkcją jest możliwość regulacji ilości upuszczanej wody poprzez aplikację. Musimy jednak pamiętać, że niezależnie od ilości upuszczanej wody jest to tak naprawdę odświeżanie podłogi na mokro. Regularne mopowanie tego typu znacznie ułatwia utrzymanie czystości podłogi, ale nie jest to to samo, co tradycyjne mopowanie z użyciem wiadra wody. Dzięki temu, że robot umożliwia nam regulację ilości upuszczanej wody na mopa, możemy spokojnie mopować nie tylko płytki, ale i bardziej wrażliwe nawierzchnie. U mnie takie mopowanie sprawdza się na panelach podłogowych, które są tylko leciutko zwilżane i szybko schną. Podsumowując swoją recenzję, muszę stwierdzić, że nowy robot marki Zaco jest godnym kontynuatorem linii robotów iLife. W gruncie rzeczy jest to udoskonalona wersja iLife A osiem, czyli robota, którego już poprzednio recenzowałem. Dodano do niego funkcję mopowania oraz obsługę poprzez aplikację. Zapewne nie jest to robot idealny, ale ma sporo zalet. Sprzęt ma polski serwis, jest dość łatwy w obsłudze. Jest dużo niższy od wielu robotów, zwłaszcza tych ze skanerem zamiast kamery. Ma też pilot, co znacznie ułatwi obsługę wielu osobom. Po więcej szczegółów zapraszam na stronę bez przepłacania kropka p l. Znajdziecie tam wiele informacji o Zaco A osiem S oraz innych podobnych sprzętach. Z góry dziękuję za wszelkie lajki, komentarze i przede wszystkim za subskrybowanie tego kanału. Pozdrawiam!